Witam Państwa w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim, w sezonie, który zapowiada się bardzo trudno dla sadowników. Z jednej strony mamy słabą koniunkturę, jeżeli chodzi o sprzedaż jabłek, to już kolejny rok z rzędu. Z drugiej strony, e, wciąż rosnące koszty środków, e, do produkcji. Agresja Rosji na Ukrainę spowodowała dodatkowo skokowy wzrost, e, e, cen ropy, e, oraz gazu, a to są, e, między innymi surowce do produkcji, e, nawozów sztucznych. E, obserwujemy już w tej chwili, e, znaczny wzrost, e, i tak już wysokich, e, cen, e, nawozów. Część sadowników zastanawia się, e, w takim razie, w jaki sposób podejść do nawożenia. Czy to nawożenie można, e, ograniczyć, e, w tym sezonie, w jednym sezonie, czy można, e, niektórzy się zastanawiają, czy można je, e, można zaniechać, e, nawożenia. E, postaram się, e, e, odpowiedzieć na te najbardziej nu-, nurtujące pytania. E, zacznę od, e, składnika bardzo istotnego, którym jest azot. Azot jest składnikiem plonotwórczym, bierze też udział w formowaniu pąków kwiatowych na przyszły rok. E, dlatego mm, niemożliwe jest zaniechanie nawożenia azotowego nawet na jeden sezon. Związane to jest również z tym, że, e, składnik ten jest bardzo mobilny w glebie i po, e, zimie w zasadzie nie występuje w formie dostępnej dla roślin. Rośliny sadownicze, w tym, e, jabłonie, nie mają bardzo wysokich wymagań, e, nawozowych, natomiast, e, no, składniki pokarmowe muszą być doskła-, e, dostarczane, e, w celu uzyskiwania odpowiedniej wysokości plonów a-, oraz, e, uzyskiwania odpowiedniej jakości, e, owoców. Średnio, e, dawka azotu, którą najczęściej stosujemy, e, na hektar, e, na początku sezonu, to jest około pięćdziesiąt kilogramów na hektar sadu. Mm. Jej wysokość będzie oczywiście też zależała od wieku drzew, od, od ich, e, wigoru, e, od ilości pąków kwiatowych. E, natomiast istotne jest to, że my nie możemy zaniechać stosowania azotu. Mm, natomiast w sytuacji braku, e, czy ograniczonej dostępności nawozów azotowych możemy obniżyć tą dawkę, e, która nie powinna ona wynosić mniej niż dwadzieścia pięć kilogramów azotu czystego składnika na hektar. To jest, e, tutaj mówimy w tej chwili o, jakby o pierwszej wiosennej dawce azotu, czyli około cztery do pięciu tygodni przed kwitnieniem. Do dyspozycji mamy różnego typu formy nawozów, e, azotowych mineralnych. Preferowanym, e, nawozem do stosowania wiosennego przed kwitnieniem jest saletra amonowa. E, e, nawóz ten, e, rozsiewamy około czterech do pięciu tygodni przed, e, kwitnieniem.
W sytuacji ograniczonej dostępności tego nawozu można pomyśleć o zastosowaniu innych nawozów azotowych, mineralnych, pod warunkiem, że są oczywiście one dostępne. Jeżeli ktoś ma zapasy mocznika i chce zastosować go wiosną, to jest też taka możliwość. Jest to nawóz mniej preferowany, wpływa na obniżenie pH gleby, ale przy zastosowaniu w jednym sezonie może to nie jest jakby naj, najbardziej istotna kwestia i możemy sobie z tym poradzić poprzez jakby wapnowanie w kolejnym roku. Natomiast trzeba też wziąć pod uwagę, że azot z mocznika będzie dostępny dla roślin po około sześciu tygodniach, dlatego nawożenie mocznikiem, jeżeli stosujemy to jako pierwszą dawkę przed kwitnieniem, należy wykonywać jakby wcześniej niż nawożenie saletrą amonową, czyli około sześć tygodni przed kwitnieniem. Mamy też do, do dyspozycji e, nawozy, które zawierają azot w formie amonowej. E, e, te nawozy również będą wpływały w, w pewnym stopniu na obniżenie P H gleby, e, natomiast no, wyjątkowo e, oczywiście mogą być zastosowane również jako, e, jako źródło azotu przed kwitnieniem. Jeżeli chcieli, chcielibyśmy pomyśleć o alternatywach dla e, nawozów e, sztucznych azotowych, to na myśl przychodzą oczywiście nawozy organiczne. E, zawierają one azot, aczkolwiek najczęściej nie w zbyt dużej ilości. I teraz w zależności od rodzaju nawozu jest, jest to albo dobra, albo niekoniecznie dobra alternatywa do wiosennego nawożenia azotowego. E, przede wszystkim nawozy typu obornik ze słomą czy podłoże pieczarkowe nie zawierają azotu, który jest dostępny w krótkim okresie dla roślin. Jest to w dużej mierze azot w formie organicznej, który wymaga wielu tygodni, aby mógł być dostępny dla roślin. Nawozem organicznym, który zawiera dość szybko dostępne formy azotu, jest, jest między innymi gnojowica i ona mogłaby być stosowana w sadach pod warunkiem, że jest dostępna, a również dostępny jest odpowiedni sprzęt do aplikacji tego typu nawozu. Trzeba też pamiętać, że, że dawka musi być jakby nie za wysoka, ponieważ może to spowodować nie, niekorzystnie, niekorzystne efekty w postaci zbyt silnego wzrostu drzew. Generalnie nawozy organiczne w postaci, w postaci pomiotu ptasiego zawierają większe ilości składników w porównaniu z obornikiem bydlęcym. Dotyczy to też również zawartości azotu, dlatego pewną alternatywą dla nawożenia mineralnego, azotowego może być stosowanie suchego, granulowanego pomiotu ptasiego.
Taki nawóz stosujemy w dawce około między tona a dwie tony na hektar. Jeżeli chodzi o pozostałe makroskładniki pokarmowe, czyli potas, fosfor i magnez, przy nawożeniu powinniśmy wziąć pod uwagę poziom, zawartość tych składników w glebie, czyli generalnie wykonać analizę gleby. Jest to oczywiście zalecane jakby przy standardowym podejściu, ale jeżeli uwzględnimy tegoroczną sytuację, gdzie nawozy są bardzo drogie, a ich dostępność ograniczona, wydaje się szczególnie istotne, żeby taka analiza no, była wykonana. No, no, y, analiza gleby jest dla nas jakby użyteczna, jeżeli jest nie starsza niż, niż trzy lata. Nawożenie potasowe, jeżeli, jeżeli według analizy mamy zasobność wysoką czy nawet średnią, to bez większego problemu i uszczerbku na jakości owoców czy ilości plonu możemy na jeden, a nawet na dwa lata zaniechać. Podobnie będzie w przypadku nawożenia magnezowego. Przy wysokiej, średniej, wysokiej zawartości czy średniej zasobności magnezu w glebie posypowe nawożenie możemy na jeden rok ominąć, natomiast wtedy warto pamiętać o zastosowaniu w trakcie sezonu dolistnego nawożenia, zwłaszcza, zwłaszcza magnezem. Jeżeli mamy według analizy gleby niską zasobność czy potasu, czy magnezu, to mimo wszystko o, warto w miarę możliwości zakupić te nawozy i zastosować, ponieważ niedobór tych składników będzie wpływał na obniżenie plonu, wysokości plonu i jakości owoców. W przypadku fosforu szczególnie zwraca się uwagę na to, aby gleba była odpowiednio przygotowana i odpowiednio nawożona tym składnikiem przed założeniem sadu. Jeżeli przed założeniem sadu doprowadziliśmy do optymalnej zawartości fosforu, to zaniechanie nawożenia tym składnikiem na rok czy na dwa nie będzie miało negatywnego wpływu na plon i jakość owoców. Początek wegetacji w sadach zapowiada się wcześnie. Myślę, że podobnie jak to miało miejsce w roku dwa tysiące dwudziestym, wtedy też mieliśmy wczesną wiosnę. Dodatkowo mamy sytuację, że jest ograniczona dostępność niektórych środków ochrony roślin. Cały czas jakby rosną ceny też tych środków do produkcji. Sadownicy się zastanawiają, czy już w tej chwili mogą wykonać jakieś zabiegi, które by spowodowały ograniczenie presji czy chorób czy, czy szkodników, tak aby w dalszej części sezonu można było zmniejszyć ilość stosowanych zabiegów. W fazie nabrzmiewania pąków możemy wykonać zabiegi ograniczające presję parcha jabłoni. Mam tu na myśli wszelkie zabiegi, które wspomogą rozkładanie się opadniętych liści.
Liście można wymiatać, czy, czy ręcznie, czy przy pomocy maszyn, rozdrabniać je rozdrabniaczem, ale również, jeżeli taki zabieg nie był wykonany jesienią, zastosować pięcioprocentowy roztwór mocznika, z tym, że no w tej, w tej sytuacji poprzez, zastos- poprzez zastosowanie belki herbicydowej i opryski- opryskanie tych liści leżących pod drzewami. Tego typu zabieg w znacznym stopniu ograniczy nam presję parcha, co wpłynie może częściowo na możliwość ograniczenia zabiegów, a przede wszystkim na lepsze efekty ochrony przed parchem w trakcie sezonu. Jeżeli chodzi o inne choroby, możemy ograniczyć presję mączniaka poprzez wycinanie porażonych pędów i porażonych pąków. Jest to zabieg, który zawsze jest polecany w sytuacji wysokiej presji mączniaka. Natomiast zabiegi chemiczne ograniczające mączniaka w tej chwili nie są możliwe. Jeżeli chodzi o szkodniki, to w tej chwili jest za wcześnie na wykonywanie zabiegów, które miałyby na celu ograniczenie presji. W, w takie zabiegi będą mogły być wykonywane w fazie no, pękania pąków. Przede wszystkim mamy do dyspozycji olej parafinowy, który zwalcza zimujące jaja przędziorków, a przy okazji zwalcza, będzie zwalczał również część jaj mszyc oraz uciążliwych szkodników typu skorupik, ale tylko pod warunkiem zastosowania bardzo wysokiej dawki. W kwaterze, w której przędziorek owocowiec nie jest problemem, nie do końca uzasadnione jest zastosowanie zabiegu olejem mineralnym, ponieważ nawet jeżeli taki zabieg zastosujemy, to tylko w pewnym stopniu ograniczymy liczebność mszyc, a i tak dodatkowo będziemy musieli wykonać zasadniczy zabieg zwalczający te szkodniki przed kwitnieniem, czyli można powiedzieć, że jakby nie mamy tutaj jakiejś istotnej oszczędności, wręcz przeciwnie. Jednym ze szkodników, którego zwalczanie możemy rozpocząć przed fazą pękania pąków, jest miodówka gruszowa. Dotyczy to przede wszystkim sytuacji, kiedy presja tego szkodnika jest bardzo wysoka i w tej tak wczesnej fazie możemy uzyskać ograniczenie liczebności tego szkodnika poprzez zastosowanie oleju mineralnego z siarką. W przeszłości, w tej, w tej fazie stosowane również były e, Zabiegi preparatami z grupy pyretroidów, natomiast od jakiegoś czasu przestrzegamy przed zastosowaniem preparatów z tej grupy ze względu na ich bardzo szerokie spektrum działania, ponieważ obserwujemy, że zastosowane nawet w tak wczesnej fazie mają wpływ na ograniczenie populacji pajęczaków, które, które są bardzo ważną grupą ograniczającą miodówkę w dalszej części sezonu.